Widzowie, zobaczymy, czy zdążycie kliknąć łapkę w górę, zanim ja strzelę z łuku do tego T N T. Za trzy, dwa, jeden, klikajcie teraz, bo strzelam i... No dobra, teraz poszło, aj, nie mogę trafić, no, co jest grane? O, udało się, ale T N T się nie podpaliło. Dobra, nie mam chyba dobrego zaklęcia na łuku. Mniejsza z tym, jak wiecie, w poprzednim odcinku udało mi się złapać laleczkę Chucky. Jej słabym punktem jest woda, doskonale już sobie zdajecie z tego sprawę, tylko jest pewien problem. Mamy teraz noc i zobaczcie, co się dzieje z pogodą. Muszę iść zobaczyć, czy ona dalej jest w tamtej pułapce. Ja odkryłem jej słaby punkt, kiedy ona jest tą dobrą lalką, ale kiedy jest złą laleczką, to nie wiem, czy ta woda tak samo działa na nią, jak jest dobra, czy nie. Musimy to koniecznie sprawdzić. Ona daje o sobie znać, widzowie. Spójrzcie, co się dzieje z pogodą. Przed chwilą była burza, teraz znowu jest burza, czy sam deszcz? Co jest grane? Cykam się bardzo to sprawdzić, ale dam radę. Zostawcie tutaj, nie wiem, pięć tysięcy łapek w górę, subskrybujcie mój kanał. Tu jest czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, będziecie wtedy na bieżąco z każdym nowym filmem. Yy, filmem. Wbijamy sto trzydzieści pięć tysięcy subskrypcji, już malutko brakuje, więc jak jesteście nowi, to w tym momencie zasubskrybujcie mój kanał. O, dokładnie tak. Na ekranie jeszcze wam wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Jak chcecie się to pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie mnie, link znajdziecie w opisie, a ja co, buduję się do góry i idę to sprawdzić, widzowie. Powiem wam, że cykam się i to bardzo, ponieważ będę sprawdzał, co tam się dzieje, co tam robi ten, ten, patrzcie. Ło, trafiłem go jeszcze! Co on sobie jakieś skakanki robi, czy o co chodzi? Nie rozumiem. A, i padł. I znowu deszczyk. No patrzcie tylko na to, widzowie. W tamtym miejscu, w tamtą stronę jest zamknięta, znaczy mam nadzieję, że nadal jest zamknięta laleczka Chucky. Księżyc gdzie jest? Ej, nie widzę księżyca teraz przez to, że tak pada. Ojejku. I powiem wam, że z ciekawości, no chcę iść teraz zobaczyć, co tam się dzieje w ogóle. To kosztuje, będzie to duża odwaga, ponieważ jak jest noc, to wiecie, laleczka Chucky nie jest taka fajna, jak jest ona za dnia. No i zobaczcie, mamy deszcz. O, w tamtym miejscu jest księżyc, który zniknął właśnie. Nie rozumiem. Powiem wam, że im dłużej tutaj żyję w obecności laleczki Chucky, to troszkę się cyka. O, co, co jest grane? Ale się wystraszyłem. Patrzcie na to. Kurczaczku biedny, co ty? Kto to jest, widzowie? Patrzcie na... Zombiak! Skąd on ma złotą zbroję? Masz ty jeden, ty! Won stąd! Jo! I do... Pa, mamy jego ekwipunek i... Znaczy klatę tylko dostałem. I mamy jeszcze zaklęte buty, a nie, to zaklęte butelki miałem wcześniej. Wziąłem sobie bedrocka w razie co widzę, ej, w sumie niepotrzebnie bedrocka, co ja chcę zabudowywać bedrockiem. Dobra, to weźmy chociaż sobie jakąś ziemię bym wykopał tutaj. Z, czy halo, halo, czy ja znajdę gdzieś ziemię? Dobra, wykopmy się kawałek, będę potrzebował troszkę ziemi, widzowie, yy, bruku, kamienia, znaczy się, żeby, wiecie, zabudować yy, ją, bo tam jest tylko szkło, które będę chciał rozwalić. Ej, nie zrobiłem jednego! Ajajaj, widzowie, ja nie zabrałem wiaderka wody. Powinien, bo jeszcze wpadłem na taki pomysł, że chcie, chcę sprawdzić teraz, czy Czy woda zadziała na nią tak samo, jak jest, kiedy jest złą laleczką Chucky. Muszę szybko wrócić do bazy jeszcze po wiaderko z wodą. O jejku, najgorszy mój błąd, o którym mogłem zrobić. Zapomniałem wam w ogóle o tym mówić, że chcę coś takiego zrobić, bo to jest mega ważne. Jeżeli by się faktycznie okazało, że jej słabym punktem również wtedy, kiedy jest złą o, laleczką, jest również ten jest również woda, no to byłoby to coś wspaniałego i wydaje mi się, że spróbowałbym po prostu zrobić jakoś tak, nie wiem, tą laleczkę Chucky zmienić czy coś takiego, żeby ona zawsze było, była dobrą laleczką Chucky, może bym ze mną zamieszkała, nie wiem. Wy w ogóle, jak macie jakiś pomysł, jak to zrobić, żeby jak może wiecie, usunąć złą laleczkę Chucky, usunąć jakby, nie wiem, to wtedy bym musiał, w Minecrafcie bym musiał, musiał być tylko dzień czy co, bo już tego w sumie nie rozumiem zbytnio. No nie wiem, w każdym bądź razie, jeżeli macie jakiś pomysł, jakby zmienić to, aby laleczka Chucky była cały czas dobra, to dajcie znać w komentarzu koniecznie, a ja przypnę wam serduszko, może mleczko i ten, też dam do wypicia. Ciekawe, czy by sobie wypiła laleczka. Okej, jedno, drugie, jeszcze coś bym tu potrzebował. Jest kolejna? Ty, nie ma zbytnio. No dobra. O nie, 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 tutaj, zabieram tą wodę. Dobra, widzowie, zwiewamy stąd. Ej, patrzcie, z tą pogodą, co się dzieje. Przez to, że pada na okrągło, jest ta burza, w ogóle nie widzę yy, księżyca. Mam nadzieję, że jak najszybciej stanie się dzień, chociaż nie, w tym momencie to ja już postanowiłem. Chcę zobaczyć, co tam się z nią dzieje wtedy, kiedy na dworze jest po prostu ciemno. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, ryzykuję spo... Co, co to jest? Ej, kto to? Ojejku! Co, won stąd! Co? Ale się wystraszyłem! Widzowie, patrzcie, jak stał ten zombiaczek mały! Uciekaj stąd, gagatku jeden! Po co? No aż ty! Z nasionem chodzi! Idzie z powrotem do swojego rogu. Co jest? Padł, ale mnie wystraszył. Ile expa w ogóle z niego wyleciało? Nie, tylko nie burza, no dajże spokój. Jak widać, laleczka Chucky pozostawia po sobie najgorsze odznaki. O, ale zrymowałem, to, to było dziwne. Nie wiem, w ogóle patrzcie, mam dwudziesty czwarty poziom już, jak coś to to, jak wiecie, w poprzednim... Oj, co to było? Co to? Co to było? Widzieliście to? Coś się tam teleportował, jakby jakieś czerwone. O co chodzi? O ja, co tu się dzieje na tym świecie? Ja mam tylko nadzieję, że laleczka Chucky, ona się nie wydostała stamtąd i to nie jest jej robota. Dobra, widzowie, zbliżamy się. Teraz jest ostatni moment, żebyście zostawili łapeczkę w górę, kto jeszcze tego nie zrobił, a ja przypnę wam serduszko. Yy, co, co ja mówię? Dobra, nieważne, łapeczkę w górę, ja przypnę wam serduszko. Tak czy siak przypnę wam serduszko, a wy zostawcie łapkę w górę, wbijmy tu pięć koła albo dziewięćdziesiąt tysięcy łap. Nie no, żartuję sobie oczywiście. Dobra, na spokojnie teraz, patrzcie, tu jest ten mościk, który zrobiłem i tu mamy tą pułapkę. Okej, idziemy gdzieś w tą stronę, yy, most i tam powinna być na dole laleczka Chucky. Widzicie to? Stoi tam zombiak, kiwa głową, że nie!
Co jest grane? Nie rozumiem tego. Pierwszy raz spotykam się w sytuacji, w której głowa zombie, w której zombiak pokazuje tak głową. Ja tego nie rozumiem. O, patrzcie. I nagle do mnie idzie. Pokazywał... Nie, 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 stójcie, stójcie, stójcie. Czekajcie. O, masz ty! Nie będziesz tu przyłaził. Won stąd! Czy to kręcenie jego głową mogłoby coś oznaczać? O, padł. Dobra, całe szczęście. I jak to odleciał. W ogóle ten po... No, a kolejny zombiak. No paszu, wążysz stąd, gościu. Nie potrzebuję cię. Widzowie, sprawdźmy, czy będzie tu... <gasps> Jest! Zobaczcie na to. Laleczka Chucky. O ja! Ojej, jejku, zła lalka Chucky. Jak ona wygląda. Zobaczcie, co trzyma. To jest jakiś mieczyk jakby, albo co, ale się patrzy na mnie przerażająco. Dobra, musimy to sprawdzić. Więcej odwagi, aureoks, dasz radę, poradzisz sobie. Dobra, cyk, rozwalamy i wylewamy wodę. Uwaga, uwaga, nie, nie doskoczysz do mnie. Poleciała woda, patrzcie. I teraz, uwaga, co się dzieje z nią? Co? Co? Rozwaliła sobie! Patrzcie na to, nic się jej nie dzieje. O, ja nie wiem, że rozwaliła i nic sobie z tego nie robi. Wyskoczyła tutaj dalej jeszcze. Nie! Najgorsze, o czym mogłem sobie po... Nie patrzcie tak na mnie! Ojejku, trzeba szybko zamknąć tutaj, widzowie. Zamykamy, zamykamy. Ciul. Jak widzicie, woda nic jej nie robi. Wcześniej jak rozlałem na nią wodę, to dostawała obrażenia. Teraz nie ma tych obrażeń. O ja. I woda teraz zniknie, którą wlałem. Dobra, ja sobie napełnię w razie co, żeby była tutaj. O nie. Dobra, skoro tak, to robimy inaczej. To czekajcie, tu trzeba jeszcze zamknąć brukiem. Wracam w tym momencie po T N T. Dokładnie tak, zaraz się rozprawimy. I wiecie co? Wys- zrobię tak, zniszczę ten cały bruk po prostu, który yy, robi jako zasłona za to szkło, co było wcześniej. I zniszcząc ten bruk, yy, zamienię to, ten bruk zamienię na T N T, zabiorę ze sobą krzesiwo i to wszystko podpalę. Miejmy nadzieję, że ona tego nie przeżyje. A jeżeli to przeżyje, no to... Ojś ty pająku, ty! Nienawidzę pająków, no! Won stąd, gościu! Kiedy ta pogoda w ogóle się zmieni? Ja już chciałbym noc, no! Widzowie, mi się wydaje, że laleczka Chucky tu ma jakiś wpływ na tą pogodę. Zobaczcie, cały czas mamy tutaj ten... Yy, aj! Won stąd kolejny szkieletor. Cały czas jest noc. Czy ona, jak jest za nocy, jak jest tą złą laleczką Chucky, ona potrafi nawet, nawet zapanować nad podłogą. O, co? Co jest? Ile creeperów? Co? Jakby ona zesłała sobie ich nagle tutaj na mnie. O nie, tak być nie będzie. Dobra, buduję się szybko. Won, won, won. Okej, jakie won? Co ty, aureoks, gadasz w ogóle? Dobra, zabieramy, niszczymy. Gdzie są te creeperzy? Chodźcie tutaj do mnie, zapraszam. Ja was zaraz tutaj dam. Mam nieskończoną ilość strzał. Każdy z was dostanie. Jeden padł i zaraz kolejny padnie. Aj, nie mogę trafić, dobra. A patrzcie na tego szkieletora biednego, który... No, biednego, znaczy szkieletor próbuje się bi biedny tutaj do mnie przydostać. Nie masz najmniejszych szans, gościu. Dostał. I kolejny creeper dostał. I jeszcze! Dobra, nie skupiajmy się może teraz na, mop na mopkach. Później sobie załatwię z nimi sprawę jak należy.
A w tym momencie zjadam złote jabłuszko, idę gdzieś tutaj i potrzebuję T N T. Okej, jeden stack, zabie kraty, bruku więcej wezmę jak coś. Tu sobie od... Ej, miałem mleko jeszcze jej dać w ogóle, a dobra, mniejsza. Zabieramy jeszcze więcej złotych jabłek sobie. Zabieramy jeszcze miksturę leczenia sobie wyrzucimy i regeneracji na siebie. Bęk i bęk, okej, poszło. Jeszcze siły, o, żebym był silniejszy też, widzowie, to mi się przyda. Kolejne T N T i z dwa krzesiwa może zabiorę, co? Tylko że drugie dam do tego ekwipunku wyżej, ten złoty napierśnik. Czemu on się już tak zmarnował? Nie, nie, nie rozumiem tego w ogóle. Dobra, widzowie, zasuwamy teraz jak najszybciej do laleczki Chucky. Trzymajcie kciuki, że ona teraz tego po prostu nie przeżyje i padnie. A jak przeżyje, to nie wiem, może wykorzystam na nią... O, co? Ej, co jest? Co to za zombiak? Patrzcie, jak on wygląda! Dobra, widzowie, sprawa wyglądała tak, że musiałem przeczekać, bo po prostu był dzień, była normalna pogoda, byłem też sprawdzić, no to laleczka Chucky była tam normalna, czyli taka jak wygląda za dnia. Dobrą laleczką, ale wiecie co? Ona próbowała tak jakoś zrobić, żebym ją wypuścił, taka milutka i tak dalej, ale nie, nie mogę wypuścić. Nie chciałem wam pokazywać po prostu, jak już yy, był ten dzień, dlatego że wszyscy chyba teraz wydaje mi się, że czekają na to, jak stanie się y, coś takiego, że wysadzę jej to, to T N T. Y, tam już tak naprawdę bardzo blisko, przed cięciem bardzo blisko już było dnia, zaraz się tak naprawdę ten, ten dzień zrobił, więc odczekałem to, nie chciałem wam tam przynudzać. No i co, sprawdzimy, jak to będzie wyglądało, kiedy na złą laleczką, na złą laleczkę Chucky wysadzę y, T N T. Miejmy nadzieję, że ona padnie, tylko fajnie by było, jakby, jak, jakby tą T N T faktycznie teraz jej coś zrobiło, tylko żeby zniknęła ta jej zła strona. O, wyobraźcie, aj, wyobraźcie sobie sytuację, w której ja wysadzam T N T i teraz y, y, pokonuję złą laleczką Chucky, złą, lale, złą laleczkę Chucky, a i robi się taki dymek i pojawia się sama ta dobra, pojawia się słoneczko i to by było coś wspaniałego, ale nie wiem, czy jest to możliwe. Trzymajcie kciuki, w tym momencie idę tutaj poniszczyć, schodzimy sobie w dół, okej, dobra. Zjem jeszcze sobie złote jabłuszko dla odwagi, ta, żartuję. Nie no, okej, idziemy. Dobra, patrzcie widzowie, zobaczmy, czy ona jest tutaj w środku. Halo, laleczka, czy... Ta jest chowana. Co się tak patrzy? Jejku, ale się wystraszyłem. Dobra, rozwalamy i teraz zobaczycie, co się będzie działo. O nie, dostaję te bloki wszystkie moje. A dobra, ciul tam, niech będzie. Bęk, nie, chyba się niczego teraz nie spodziewa. Będzie w totalnym szoku. Nie, okej, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to teraz, twój laleczko, mam nadzieję, że to będzie twój koniec. Tu, tu, jeszcze damy jedno tutaj. Okej. Widzowie, podpalam to za trzy, dwa, jeden. Poszło wszystko na dół, leci, zwiewamy stąd. Ojejku, żebym nie dostał tylko obrażeń. O ja. Dobra. Podchodzimy teraz na spokojnie. Aż mój komputer zaczął głośniej chodzić. Halo? Laleczka Chucky? Jest tu kto? Halo? Czekaj, gdzie ona jest? Ej, nie, nie widzę jej.
Co? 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 Widzowie, patrzcie sobie na to! Ona pływa sobie w wodzie, jak gdyby nigdy nic. Dostała ziemię, którą zniszczyło T N T prawdopodobnie, albo jak ja rozwalałem. O nie, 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 tylko nie to! Wydostałem ją teraz i mnie goni, patrzcie! O nie, tylko nie to! Co jest grane? T N T jej nic nie zrobiło! E, o, o, mój komputer zaczął coraz to głośniej chodzić. Czekajcie, muszę u-, zmienić ustawienie na klawiaturze i... Ała, dostałem jeszcze! Ściszyć go! Zwiewamy stąd jak najszybciej! Widzowie, patrzcie to! Laleczka, czy gdzie ona jest? Biegnie za mną cały czas. O nie, to teraz mam za swoje. Będzie chyba zemsta najgorsza z, z najgorszych. O jejku, proszę, tylko nie to, tylko nie to, laleczka Chucky, nic mi nie rób, błagam, ja jestem do... Znaczy, w sumie wysadzałem jej T N T, widzowie, chciałem ją pokonać. Ty, gdzie ja polazłem? Halo, nie widzę nic. O, tu jest beacon. Nie, zleciałem jeszcze na dół. O, o, szybko, budowanie, budowanie. Co jest? Postawiłem blok nie tutaj. Szybko, buduj, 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 aureoks, jejku, bo zaraz mnie to goni. Czy gdzie ja jestem? Co tu się dzieje w ogóle? Halo, beacon, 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 beacon. W tą stronę, dobra, udało się. Ona chyba też się jakoś zgubiła, nie wiem. Dobra, zwiewajmy, zwiewajmy, widzowie. Yy, cześć, gdzie ona jest? Musimy zobaczyć sobie. Wybudujmy na szybko. O, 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 nie, dobra, nie do bazy, nie do bazy, już ja, zanim ja się wybuduję, to mnie, to mnie dorwie. Do lasu zwiewamy, do lasu. Chociaż nie, las też nie jest chyba dobrym pomysłem, ale dobra, teraz już nie mam innego pomysłu. Znowu tam coś czerwonego takiego było. Widzowie, co robić, co robić? Może w tym lesie się jej schowam jakoś, bo tu są te przejścia, tunele, chociaż w sumie to jest głupi pomysł poniekąd, bo ona to budowała i to jest jej sprawka, przecież ona wszystko tu zna pewnie. Muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść. Halo? Co, co, co jest? O, nie. Daj spokój. Czy ona lata nawet? Czekajcie. Zwiewamy stąd. To jest grane. Idź z tym pajęczyną. Gdzie ona jest? Nie widzę jej nigdzie na razie. Nie, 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 nie. Burza. Won stąd. O. Ojejku. Co tu się... Halo? Gdzie jestem? Laleczka Chucky? Co się dzieje? Widzowie, yy, muszę być bardzo, ale to bardzo ostrożny. Wszędzie się pali. Ona... Co? Ejku! Ale wybuchło. Tu się wszędzie fajczy. Dobra, czekajcie. Nie wiem, co robić. Dlaczego ten ogień się... Co? Ojejku! Nie, nie, nie! Dobra, zwiewamy stąd! Nie, nie ma mnie tu dłużej w tym lesie. To jest przy... przewalone. O Boże, co? Czy co się dzieje? Zrobiła się pogoda? Burzy nie ma?
O co chodzi? Nie, deszcz pada nadal. Nie, nie mam pojęcia. Dobra, u, ja stąd uciekam. Nie chcę mieć dłużej tu siedzieć w tym lesie po prostu, bo to jest coś najgorszego, o czym mógłbym sobie y, po, po pomyśleć i po co mi było wysadzanie T N T na laleczkę Chucky. Patrzcie na to. Burza nadal jest. Ale nie, a, nie słyszę ognia. Pada deszcz. O ja. No, to nieźle. Czek, co, co, co? Co jest? Ej! Patrzcie na to! Powiem wam szczerze, że tego się naprawdę nie spodziewałem. Byłem w totalnym szoku, jak to mówią. Yy, I to raczej będzie już na tyle w tym odcinku, bo nie mam pojęcia. Laleczka Chucky dała mi niezłą zemstę już niestety, ale... Co? Oła, co jest? Won stąd, jejku! Jeszcze ciebie tu brakowało! Poszł won, ty zombiaku! Dała mi laleczka Chucky niezły po... Ej, patrzcie na to! Mogę mieczyka tak używać. Ale dziwne, co jest gran. E, a, a, a... Laleczka Chucky? Cześć! To znaczy, co się patrzysz do góry? Po co tu przyszłaś, laleczka Chucky? Ja cię tam, to nie było pułapka na ciebie, to nie było zamknięta, ty się... Chciałem cię zostawić, żebyś sobie pogadała do szkła, fajnie było, czy no ten... Nie, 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 nie wiem, co jest grane. Dobra, laleczka Chucky, po co tu przyszłaś? Dajże spokój. Ja idę do domku spać, wiesz? Widzimy, jutro pogadamy, jak będziesz chciała. Widzowie, przyszła tutaj jeszcze, za, jak widzieliście, teraz jest dobrą lalką, za dnia jest bardzo dobrą lalką i chyba nie chce nic złego. Kopię się tutaj, może się schowam jej. Dobra, to będzie na tyle w tym filmie. Zobaczcie poprzedni odcinek, wbijajcie na mój drugi kanał, link znajdziecie w opisie, na Instagrama, wszystko macie w opisie. Trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, co dalej powinienem zrobić. Na razie.